Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Mateusz Games YouTube i Mateusz Games YouTube i Mateusz Games YouTube i kolejny odcinek. I w dzisiejszym odcinku, widzowie, po roku dzisiaj nagrywałem znowu Cupheada. Widzowie, to jest Cuphead Lite na Androida i wiem, to jest taka podróbka, bo oglądałem oryginalnego Cupheada, jak wygląda i ten takie tam. Ale zagrałem się Cupheada Lite po prostu na telefonie. Widzowie, jeśli potem odcinkiem będzie 10 łapek w górę, to kolejny odcinek z serii Cuphead Lite. Okej, no to więc zaczynajmy do grania, nie? Jak zawsze. I tutaj mamy opcję i idziemy na USA, bo niestety to jest po brazylijsku, no to idziemy na USA, bo nam to tak trudno. Idziemy na New. No nie, New. Ok, musimy to usunąć. Idziemy na New. Tutaj Cupheada i tutaj mamy tego niebieskiego jako Mugmana i Bendiego mamy tutaj. Bendiego nie było w Cupheadzie. No to się zagramy Cupheadem oczywiście. Okej, Studio MDHR to jest oczywiście firma, która stworzyła Cupheada. Okej, idziemy. Ja nie mogę to tutaj przeczytać, bo to jest trochę po brazylijsku, a ja nie chcę brazylijskiego języka. Czekajcie. Tu jest opcja, czy nie? Okej. I tutaj oglądałem, że tutaj dostajemy jakąś magiczną miksturę, że dostajemy supermocy i dostaliśmy teraz supermocy. Jako Cupheada. Okej, i teraz idziemy na A. Nie mogę włączyć tej opcji. Okej, Agahar to jest kucni chyba. No tak, kucni. Puchar skocz chyba. Dash, aha, dash, jako... To jest dash, bo ja pamiętam. Dash. Idź na dół. No to chyba to. Ej, to też jest. To nawet ten. I teraz mówiono, że Cuphead to jest takie, że jest pełne. Ja grałem chyba w Cupheada ten kwiatek, nie? Okej, idziemy. Parry jako odbicie. Kurde, nie mogę tego przejść, to jest trudne. Co to jest za mina? Co to jest za mina? Jaką mam minę? Ja już... Chyba zaraz to zobaczycie. Okej, idziemy na exit. I idziemy wyjść. Okej.
Mamy ten dom. Nie wiem. Okej, idziemy tutaj. Dostaliśmy 3 końce. Okej. Dziękuję, pani Jabłko. Mamy tutaj shop jako sklep. I mamy tutaj życie to czy to? Chyba to najbardziej kupimy. Kupimy, znaczy się. Okej. Idziemy teraz equip. Okej, i mamy teraz normalny equip. I idziemy teraz na naszą walkę. Jaka animacja! Cuphead! Jezus, panie Cuphead! Okej. Ej, nawet nie jest to ta fan gierka, tylko Cupheada, bo naprawdę ja grałem w Cupheada oryginalnego na laptopie od mojego brata. I było ekstra, nawet było tak trudno. Mam tutaj pana kartofla i ciekawe, co nam pan kartofel... Aha, ziemię daje, okej. Ja nie wiedziałem, że... No, wiedziałem, że daje ziemię, ale chciałem to powiedzieć. Nie wiem kiedy. Okej, mam normalny strzał Cupheada. Jest, okej. I teraz musimy nic nie robić. O Jezus, panie Cebulo! Dlaczego pan płacze? Jezus, proszę, przepraszam, proszę pana. Panie Cebulko, proszę nie płakać, to nie jest bolesne. Chyba dla pana jest bolesne, widać. Nie! Przegrałem! Aha, i to jeszcze raz jest. I teraz wam powiem, o co chodzi w tym Cupheadzie na przykład, że normalnie to jest normalny Cuphead, tylko że po prostu... Jak to można nazwać? Taki fan game po prostu. Ktoś zrobi taki fan game, żeby było też na Androida, a nie cały czas na Xboxy, na Nintendo, na PC-ta. No to ktoś stworzył na Androida. I widzowie, nie uwierzycie, ale naprawdę Cuphead wyszedł na PlayStation 4, na konsolę, którą, nie wiem, no na PlayStation 4 wyszło, no serio. Oglądałem trailer i trochę taki creepy trailer był, że było to papety, nie? Tego Cupheada i było takie creepy, ja tak patrzę się, nie? Taki creepy było. Muszę to wygrać, tą rundę. Z panem kartoflem, z panem cebulą i nie wiem z kim jeszcze. Aha, okej.
Nie, nie strzelaj. A musimy. A nie, nie ma tego update'u, bo chyba ktoś zapomniał zrobić. Bo jest teraz update bossowy. Że na przykład kursujemy i nic nie zrobimy tego panu Cebulowi, który płacze, no to on nic nam nie zrobi. No to nie będzie płakał oczywiście. Nie, okej. Mogliście też widzieć te fangamy od Cupheada. Nawet epickie te fangamy są. Okej, uuu. Pan Marchewka daje jakiś laser. Panie Marchewko, nie wolno dać żadnego lasera. Jasne? To jest wbrew naukom. O nie! Okej, chyba to wygramy. Wygramy to, wygramy, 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 wygramy. Jezus, ja, widzowie, ja tego levelu nie umiałem przejść, kiedy grałem w Cupheada. Bo ten pan Marchewka nas zabijał cały czas. Jezus Maria, panie Marchewko, proszę nas pan nie zabijać. I trochę te animacje nie wyglądają już jak w Cupheadzie, ale... No. Nie! No nie, przegraliśmy! Okej, no to zagramy się na tej, oczywiście. Okej, mamy normalne strzały. Okej. Ale musi być tam robak. A czego nie ma tam takiego robaka? Bo widziałam, że robak też tam... On pluł tam z takim robakiem, który mnie w brzuchu chyba. Trochę taka dziwna gra. No ja oglądałem oryginał tego Cupheada. <clears throat> Okej. Jezus, ale naprawdę to jest ciężkie. Gdybyście grali w Cupheada, w tego oryginalnego, to już nie wygracie, bo to jest też trudne. Nawet Colin Gamer na rok temu powiedział, że Cuphead naprawdę to jest straszna ciężka gra. No to jest po prostu bardzo ciężka gra, która jest platformówką. Będziecie mieć tam link w opisie. Tutaj do oczywiście tego odcinka. Bo ten odcinek naprawdę, no bo Colin grał w Cupheada i powiedział, że to jest trudne. No nie, mamy...
Nie! Okej, ostatnia runda, bo już zaraz nie wytrzymam. Prawie mogliśmy już dostać. Okej, dostałem naszą kulą śmierci. No nie! Nie! Aha, widzowie, jeśli chcecie, żebym powrócił do tego Cupheada, co ja walczyłem z tym kwiatkiem, no to dajcie znać w komentarzach, bo też tęsknię za tą wersją gry. Okej, i szybko... Okej, jeszcze dalej. Kurde, myślałem, że on przestanie płakać i on nawet wcale nie będzie płakać. Dun. Okej. Ale to naprawdę jest ciężkie. Gdyby Cuphead nie był ciężki, no to już mogłem to przejść. Myślałem, Cuphead nie będzie ciężki, będzie taki łatwiutki, aż bułka z masłem. A teraz kiedyś się wkurzałem, kiedy grałem w oryginalnego Cupheada. Bo chciałem wygrać z tym samolocikiem, nie? Nie mogłem, to było to mnie mega ciężkie. Okej, dobra. Nie. Okej. No to musimy teraz wyjść. Okej, widzowie, jeśli wam się spodobał odcinek, no to zostawcie tutaj łapkę w górę. I widzowie, jutro będę nagrywał odcinek Brawl Stars z moimi przyjaciółmi, no to koniecznie dajcie mi znać. Po prostu musicie się doczekać do tego odcinka. Będzie jutro ten odcinek. No to więc żegnam się z wami. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Cześć!